Z rzeczy akcesoryjnych, które niewątpliwie przydałyby się w Afryce Twin, to jest ten tylny fender taki, tylny chlapacz, który będzie łapał tutaj to błoto, prawda? Kiedy gdzieś tam jeździcie z plecaczkiem i z kufrem, no to coś takiego jest zrealizowane już nawet w powiedzmy chińskich motocyklach, czy włosko-chińskich, takich jak Benelli, tego typu motocyklach w tej klasie. BMW GS na pewno ma te tylne fendery. Wiem, że sprzedawane są również na popularnych aukcjach te tutaj chlapacze i jest warte rozważenia zainwestowanie w nie, no bo faktycznie potrafi on tutaj sporo wyrzucić tego błota za siebie. Tym bardziej, że wahacz jednak jest długi, koło jest wysunięte daleko do tyłu. Tutaj jak widać, no ten zadupek zawsze jednak jest sporo chlapany i w tej chwili tego nie widać, ale no po jakichś wypadach na wycieczki w czasie jakichś deszczowych, błotnistych dni, no to sporo tego tutaj zbiera się na kufrze centralnym i wszędzie tutaj dookoła, więc zakup takiego fendera polecałbym.